Hejka, hejka, witam Cię w moim salonie spa. Zapraszam tutaj. Akurat mam sporo wolnego czasu i mogę poświęcić Ci dużo uwagi. Dobrze, więc z czym do mnie dzisiaj przychodzisz? A widzę tak, tak, zaniedbane dłonie i paznokcie. Spokojnie, wszystkiemu zaradzimy. Na sam początek spytam cię, czy chcesz może się czegoś napić? Tak, szklanka wody już się robi, nie ma problemu. Okej. Już podaję, moja droga, już podaję, już podaję. Proszę, napij się. O, ja widzę, że ty jesteś bardzo, ale to bardzo zestresowana. Te dłonie tak ci telepią. Będzie trudno mi się tobą zająć. Mm, może jakoś cię uspokoimy, zanim przejdziemy do zabiegu, co? Bo naprawdę mogę mieć kłopot, żeby równo ci te paznokcie obciąć i przypiłować, kiedy tak się ruszasz. No, to słuchaj, mam takie tabletki na uspokojenie, nazywają się Waluse. E, one są z wyciągiem z szyszek chmielu, korzenia kozła lekarskiego oraz ziela męczennicy. Stosowany jest tradycyjnie w celu łagodzenia objawów w stanach napięcia nerwowego jako środek usypiający oraz w okresowych trudnościach w zasypianiu na tle nerwowym. To co, chcesz jedną tabletkę? No to weź sobie jedną tableteczkę i popij wodą, dobrze?
O, jak zawsze, jak zawsze. Jak, jak zawsze. Jak zawsze musi, musi coś gdzieś spaść, mu, muszę gdzieś coś uderzyć. Za każdym razem. Dobrze. Zapalimy też świeczkę, żeby zrobić fajną atmosferę. Dobrze, dobrze. Świeczunie. Zapałki. Zaraz, zaraz będziesz spoko, spokojna i zrelaksowana. Obiecuję ci to. Jesteś w dobrych rękach. No, może nie do końca w takich dobrych, ale jednak. Daj mi sekundę. Może więcej niż jedną sekundę. Dobra. Wkurzyłem się. Świeczki nie zapalimy, ale w ramach rekompensaty rozpylimy taką relaksującą mgiełkę lawendową z rumiankiem. Okej. Planet Spa. Mgiełka zapachowa. To nawet będzie lepsze niż ta świeczka, myślę. Nie ma co. Po co zapalać świeczkę, jak jest taka wspaniała atmosfera. Lampki nam świecą. Tutaj też kolorowe światła nam migocą. Po co nam świeca? Po chuj nam ta świeca, jak mamy takie wspaniałe rzeczy. Rozpylamy, rozpylamy, rozpylamy. Niechaj się rozniosą te eteryczne wonie wokół nas. Niech się rozniosą. No a ty taka się zrobiłaś wesoła, rozchichotana. Widać, że tabletki działają. No ty nawet dwie wzięłaś, taka jesteś. Ćpunka.
No. No to w takim razie możemy już przejść do zabiegu. Mam tutaj przygotowaną wodę różaną w garnuszku. E, zamocz tutaj swoje dłonie. Tak, żeby one trochę namiękłe. I za chwilę je też nakremujemy. Tak, zamocz, zamocz. Zamocz swoje piękne dłonie. Dobrze. Dosłownie na chwilkę. A ja się w tym czasie też napiję wody. Pozwolisz, że z gwinta się łyknę jednym szybkim haustem. Dobrze. O, teraz ci te dłonie nakremujemy. Mam tutaj krem z Sephory, który jest o zapachu arbuzowym. Krem nawilżający. O, słuchajcie, że ptaszki śpiewają. Pięknie. Już powoli świta. Wow. Super. Okay. E, daj mi swoje dłonie. Okej. Daj mi swoje dłonie. Nakremujemy aż po czubki palców. Jeszcze troszkę użyjemy, bo za mało jednak tego kremu wziąłem. Jeszcze jedna porcja. Moja droga, jeszcze jedna porcja. Okej, chodź tutaj. Smarujemy, smarujemy, kremujemy, krem, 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 krem. Kremujemy, kremujemy. Jedna dłoń, druga dłoń, jedna dłoń, druga dłoń, jedna dłoń, druga dłoń. Kremujemy, kremujemy. Krem, krem, krem. Doskonale. E, teraz zajmiemy się twoimi paznokciami. Na sam początek je lekko podetniemy, bo są no przydługawe, a potem je wypiłujemy. Mam tutaj nożyczki do paznokci. Dobrze.
Podaj mi na początek lewą dłoń. No teraz te dłonie ci już tak nie dygocą, więc gdyby nie to, że cię tak uspokoiliśmy, to miałbym teraz problem. No ale nie mam. Okej, super. Fajnie, że tak się uspokoiłeś. Dobrze. Teraz druga dłoń. Fajnie się to obcina, bo palce były namoczone w tej wodzie różanej, to wszystko idzie gładko i przyjemnie, tak. Jak zwykle muszę uderzyć. No i doskonale, pięknie przycięte. Teraz pora na, pora na piłowanie. Mam pilniczek. Więc teraz przepiłujemy paznokcie, a potem nałożymy jeszcze serum i odżywkę. I będziesz mieć piękne, lśniące paznokcieki. Co to, co to był za dźwięk? Skąd ten hałas? Skąd ten hałas? Ktoś to się dobija. Powoli, delikatnie.
I co, jakieś plany na wakacje? Nad morze. No ja też uwielbiam morze. Góry, góry są przereklamowane, ale morze. Ten bezkres błękitu, fale, mewy. No dla, te, dla takich obrazków można żyć, a góry? Góry są niebezpieczne. Można się zgubić, można spaść. Nie, to jest, to nie dla mnie. Ale morze to jest coś niesamowitego. Nasze polskie morze, tak bardzo niedocenione. Daj mi drugą dłoń. No, za granicę nie ma co jechać. Teraz niebezpiecznie w dzisiejszych czasach. Nasza piękna złota Polska. Dokładnie tak, kompletnie się z tobą zgadzam. No i jak ci się podoba? Od razu lepiej, prawda? Dokładnie tak, dokładnie tak. Doskonale. Dobrze. Teraz użyjemy serum. Regenerum. Regeneracyjne serum. Proszę, jakie rymy, jak się patrzy. Regeneracyjne serum do paznokci. Wzmacniająca receptura serum wzbogacona połączeniem olejów o właściwościach odbudowujących z odżywczymi witaminami A i E, nawet do bardzo osłabionych paznokci. Nawet do twoich. Dobrze, teraz daj mi drugą dłoń.
Trochę to brzmi jak pierdy, ale dobrze. Rozprowadzone po paznokciach. Nie dotykaj tego, niech to się wchłonie. A teraz, a teraz jeszcze jedna rzecz, czyli odżywka. Osiem w jednym, Total Action, wiele problemów, jedno rozwiązanie. Hipoalergiczna, skoncentrowana odżywka do paznokci z keratyną. Okej. Mam takie tłuste ręce z tego serum, że nie umiem teraz otworzyć tej odżywki. O. Dobra. Smer, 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 smer. Ja wiem, ta odżywka ma specyficzny zapach, ale przetrwamy to. Poczekaj, poczekaj. Żebyś nie czuła tego, to jeszcze raz rozpylimy tę mgiełkę, co wcześniej. No i od razu znowu czuć piękną woń. Dobrze. Dobrze. Daj mi paznokcie, daj paznokcie. Tyk, tyk, tyk. Tuku, tuku, tuku. Tuku, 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 tuku. Cyk, cyk, cyk. Puk, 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 puk. No. No i druga. Druga dłoń. Cyk, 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 cyk. Puk, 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 puk. Puk, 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 puk.
No i doskonale. No, masz piękne, zadbane dłonie i paznokcie. Co? Miałem wrażenie, że ktoś coś do mnie mówił. No nie wiem, chyba, chyba już coś mi się dzieje na głowę. Naprawdę. No nieważne. E, bardzo fajnie, że tutaj do mnie przyszłeś. Dobranoc. E, fajnie wyglądasz, piękne dłonie. Polecam. I zapraszam ponownie na przyszłość, tak. Bye, bye, bye. Dobranoc, kochana, dobranoc, dobranoc.